Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Piątek, szesnastego października, kolejna pobudka z kryptoekipą. Dzisiaj nie będę długo Was męczył, piątek, piątunio, każdy myśli już o weekendzie. Dobrze weekend mieć codziennie. Ja jeszcze akurat nie jestem w takim czasie, że mogę codziennie sobie weekendować, a muszę bardzo ciężko pracować, tak jak pewnie zresztą większość z nas. Nie będziemy przedłużać i już dzielę się z Wami pulpitem i pokazuję, co udało mi się na dzisiaj przygotować. Zaczynamy sobie standardowo od naszej grupy Edukacja. Słuchajcie, mamy na edukacji taką nową rzecz. Myślę, że rzecz, którą, która wielu osobom się spodoba. To się nazywa Kryptonarium, o tak dokładnie to się nazywa. Macie tutaj zawsze kilka najnowszych wiadomości, macie tutaj kursy najważniejszych kryptowalut, macie tu zawsze słowniczek, a więc jedną definicję. To jest ukłon w stronę tych wszystkich osób, które nie lubią oglądać filmów, a lubią czytać. Jak wiemy, wiele osób jest takich, które lubią oglądać, ale również są tacy, którzy wolą poczytać. Także zawsze codziennie dostaniecie taki tutaj zbiór ważnych informacji, kilka ważnych linków ze świata kryptowalut, po to, żeby również osoby, które nie chcą oglądać, mogły sobie trochę z tej wiedzy skorzystać. Zapraszam jeszcze raz wszystkich na grupę Edukacja. Rozwijamy się bardzo mocno, coraz więcej bardzo, warto, bardzo wartościowych osób, także tutaj będzie się naprawdę jeszcze bardzo, bardzo dużo działo. Dobra, zobaczmy, co się dzieje na giełdzie. Bitcoin jedenaście tysięcy dwieście sześćdziesiąt cztery, a więc w miarę stabilnie, od wczoraj praktycznie tutaj nic się nie zmieniło. Ethereum, mamy lekki spadek, trzysta sześćdziesiąt cztery dolary. I może na początku pobudki przejdźmy sobie do tego, co mam nadzieję będzie już niedługo standardem w naszej pobudce, a więc do pytań, które mi zadaliście. Znowu dostałem kilka pytań, a więc dla tych wszystkich, którzy pytali, postaram się szybciutko odpowiedzieć. Pytanie numer jeden, dlaczego wychodzisz tylko i wyłącznie do Tethera i dlaczego mówisz tylko o Tetherze? Słuchajcie, to nie jest tak, że ja wychodzę tylko i wyłącznie do Tethera, bo wychodzę również do Ethereum. Natomiast jeżeli chodzi o wychodzenie do stablecoinów, dzisiaj to jest podstawa. Dlaczego ja wychodzę do Tethera? Ano dlatego, że mam bardzo dużo małych projektów, które na małych giełdach są właśnie w parze często do Tethera i nie ma tam w parze do innych stablecoinów, natomiast nie ma problemu, żeby potem sobie tego stablecoina, tego Tethera zamienić na innego stablecoina na innej giełdzie, jeżeli ktoś ma ochotę. Pamiętajcie, na CoinGecko macie wypisane stablecoiny według kapitalizacji rynkowej i tam tak naprawdę każdy może wybrać sobie coś dla siebie. Jeżeli uważacie, że Tether jest zły, że jest duże zagrożenie, jeżeli chodzi o Tethera, wybierzcie sobie U S D T Coina albo bardziej zdecentralizowanego D A I A, także macie tutaj kilka rzeczy. Jest również Binance Coin, no ale to, to wiadomo, to jest stablecoin należący do giełdy Binance i kilka innych. Także tutaj ważne to jest to, żeby wychodzić do tych stablecoinów, bo to pozwoli Wam zabezpieczyć swój kapitał. Natomiast jeżeli chodzi o mnie, to ja głównie wychodzę do Tethera, jest to spowodowane po prostu tym, że wiele moich projektów jest w parze do Tethera. Jak realizuję zyski z Chiliz, no to na giełdzie Chiliz kropka net mam Tethera, więc wychodzę do Tethera. Jak realizuję zyski z kilku innych projektów, również one są do Tethera, natomiast ważne, żeby z tych stablecoinów korzystać. Pytanie numer dwa.
Myślę, że bardzo ważne. Czy rozważasz opcję wyjść, wyjścia w stu procentach ze swoich altcoinów? E, powiem tak, ja generalnie mam p-, portfolio po-, podzielone. Jeżeli chcecie wiedzieć, w jaki sposób budować portfel, na grupie Edukacja jest film, w jaki sposób ja buduję swój, e, portfel. E, i jeżeli chodzi o stuprocentowe wyjście z altcoinów, e, no to raczej takiej, e, te, takiej opcji nie rozważam. Oczywiście trzeba śledzić rynek, natomiast u mnie wiele altcoinów to są altcoiny, które na siebie zarabiają. Czyli są to altcoiny, które pracują i codziennie przynoszą mi jakiś zysk. Wiele moich projektów są to projekty oparte o kopanie, o proof of stake, o stake na giełdzie, e, C R O na przykład, e, wrzucam na Syndicate, wrzucam na Superchargera, stake'uję je, je na giełdzie, e, Algorand stake'uję, Rune, e, stake'owałem, zakończyło się, będę znowu stake'ował, Netboxa, mam masternody, a więc wiele tych moich projektów zarabia mi dzień po dniu, więc, e, nawet jeżeli gdzieś tam na rynku są jakieś spadki, to te nagrody, które zbierają się czy rok, czy ponad rok, bo większość, e, p-, projektów kopie ponad rok już, Trona również kopie, e, także, także tutaj jeżeli chodzi o te projekty, to nie, natomiast jeżeli chodzi o projekty, które kupuję na shortach, e, na krótki czas, to oczywiście obserwuję rynek i tutaj absolutnie rozważam wyjście w stu procentach do pozycji właśnie w stablecoinie czy, czy tutaj w bitcoinie. No ostatnie pytanie, pytanie bardzo trudne, ale na pytanie, na które postaram Wam się odpowiedzieć. E, jaką przyjąć strategię na spadki i w jaki sposób tutaj grać? Słuchajcie, jeżeli chodzi o granie pod spadki, to przede wszystkim trzeba nauczyć się realizować zyski wtedy, kiedy jest zielono. Jak wszyscy są w euforii, jak wszyscy kupują, jak wasze projekty robią wam sto, dwieście, trzysta, pięćset, tysiąc procent, to to jest czas właśnie na to, żeby część zysków sobie zrealizować i żeby ten kapitał przenieść do stablecoinów. I to jest tak naprawdę naj-, najważniejsza rada, y, i najważniejsza rzecz. Natomiast pokażę wam jeszcze jedno moje zagranie, pokażę wam jedną moją taktykę, skoro, skoro pytacie, y, na przykładzie, y, projektu Algorand. Dla mnie Algorand jest to projekt absolutnie long term. Jest to projekt długoterminowy, bardzo fajnie się rozwija, ekosystem Algorandu jest bardzo szeroki, bardzo dużo współpracy praktycznie tylko z wartościowymi projektami. Jeżeli projekty są oparte o blockchain Algoranda czy Algorand z kim współpracuje, zazwyczaj są to projekty, nad którymi warto po prostu się pochylić. Mój portfel Algo-, Algoranda podzielony jest na dwa. Pierwsza rzecz są to Algorandy, mój główny taki koszyk, tak to nazwę, które trzymam długoterminowo. A więc to jest, są te algo, które mi się kopią. Ja kopię Algorand od razu, jak będą pytania, na oficjalnym portfelu Algo, a więc możecie go sobie pobrać na iOS-a i na Androida. Tam tylko wrzucacie, nic więcej nie trzeba robić i macie naliczenia. Natomiast moja strategia, jeżeli chodzi o granie na spadki, w przypadku na przykład Algorandu, jest następująca. Cena Algorandu bardzo mocno się waha i na przykład jak na rynku, jak zrealizuję swoje zyski, czyli jest zielono, wyjdę sobie do Tethera i potem jest duży spadek, to staram się dokupować te pozycje, które w moim portfelu są mocne. A więc jak były te mocniejsze spadki, jak ten rynek DeFi zaczął się kruszyć, no to ja sobie dokupiłem w bardzo dużej ilości Algorand i dokupiłem sobie w bardzo dużej ilości Runę. Algorand udało mi się złapać, słuchajcie, w cenie, tak jak podawałem Wam na grupie Edukacja, gdzieś, gdzieś tutaj, a więc zero dwadzieścia siedem.
I to jest taki dodatkowy koszyk w Algorandzie i sprzedałem sobie go po zero trzydzieści sześć i znowu wyszedłem do Tethera. Później Później znowu był spadek, znowu udało Algo mi się złapać, tym razem trochę drożej, bo złapałem je za zero dwadzieścia dziewięć i znowu mieliśmy prawie zero trzydzieści pięć i znowu swoje Algo sprzedałem. Oczywiście te dodatkowe, czyli tutaj granie absolutnie na shorty. Teraz znowu rynek leci w dół, dzisiaj mamy czerwono, Algo zbliża się do pozycji zero trzydzieści, zero dwadzieścia dziewięć, znowu dokupię sobie Algo i znowu tutaj, i znowu będę mógł, mógł sobie tutaj zagrać. Czekajcie tylko, zasłonię żaluzję, bo, bo jest jasno i nic nie widać. Sorry za taką przerwę. Także, także tutaj moja strategia, jeżeli chodzi w tym momencie, kiedy rynek spada mocno, potem trochę rośnie, potem znowu spada, a więc tak jak teraz mamy czerwony październik, kto oglądał film, to wie, o czym mówię, październik nie jest dobrym <laughs> miesiącem, no to właśnie takie zagrania. I jeżeli weźmiecie sobie wykres na przykład THORChaina, a więc wykres Rune, to było identycznie. Od jednego dolara zaczęło spadać, ale spadło, urosło, spadło, urosło, więc tutaj można, natomiast tutaj na shorcie ten ruch nie musi być duży, tak? Czyli na przykład w przypadku Algoranda wystarczyło z zero dwadzieścia siedem na zero trzydzieści pięć i przy odpowiedniej kwocie można było tutaj już to bardzo, bardzo dobrze rozegrać. Czyli odpowiadając na te pytanie, mam taką strategię, że dokupuję sobie na spadkach, na dużych spadkach te projekty, które są i tak mocne w moim portfelu, no bo jeżeli coś się wydarzy, to je po prostu zostawię i jak one trochę urosną, to je sprzedaję i dzięki tym ruchom, które wykonuję na bieżąco na Algorandzie, na Runie, czy na kilka innych projektach, czy na Chilizie na przykład, to cały czas mój portfel w Tetherze się powiększa i cały czas ten mój portfel rośnie. Tak wygląda moja strategia. Oczywiście nie jest to porada inwestycyjna, jest to tylko i wyłącznie moje, moje prywatne zdanie, także jeżeli chcecie z tego korzystać, to, to, to zapraszam serdecznie. Dobra, lecimy sobie z wydarzeniami. Mamy bardzo fajną informację na, na bein crypto kropka p l, a więc DeFi Pulse tworzy narzędzie do oceny ryzyka projektów DeFi. DeFi Pulse, polecam tą stronę, mam nadzieję, że już ją znacie, jeżeli interesujecie się tym rynkiem, a więc wszystkie projekty DeFi zebrane w rankingu, pokazywane ile jest zamrożone, pokazywane są spadki, kapitalizacja, a więc te wszystkie najważniejsze rzeczy, które, które gdzieś tam tego rynku dotyczą. Powiadomienia wyskakują dzisiaj. Mam trochę problemy z kompem. Dobra. I tutaj informacja z BeInCrypto, że właśnie będzie takie narzędzie stworzone. Myślę, że mega, mega rzecz. Tak jak na CoinGecko, między innymi mamy współpracę z Hackenem, gdzie mamy projekty ocenione, gdzie mamy pokazane, który projekt jest mniej, a który bardziej ryzykowny. Tak samo będzie tutaj. Nowe narzędzie będzie badać zmienność, płynność, zachowania użytkownika Także wszystkie te rzeczy, które są związane ze smart kontraktami, a więc to nam pozwoli oceniać te projekty. Te wszystkie wskaźniki, które są tutaj brane pod uwagę, pozwolą nam oceniać tutaj, tutaj ten rynek DeFi. Także jeżeli się interesujecie rynkiem DeFi, warto śledzić w ogóle stronkę DeFi Pulse i tutaj warto z tego narzędzia korzystać. Oczywiście na Twitterze jest również informacja, także bardzo, bardzo fajna rzecz, która myślę, że, że pozwoli po prostu jeszcze mocniej weryfikować te projekty DeFi, których jest bardzo dużo, powiedziałbym nawet, że za dużo. Oczywiście utrzymają się tylko najlepsze, natomiast takie narzędzie jest jak najbardziej ok. BitBay otrzymuje licencję od estońskiego rządu. Słuchajcie, to jest grube wydarzenie. Myślę, że giełdę BitBay każdy zna. Dla mnie giełda z olbrzymim sentymentem. Jest to pierwsza giełda, na której ja zakupiłem swojego bitcoina. Do dzisiaj BitBaya używam, coś tam czasami robię. I tutaj mamy taką informację. BitBay jako jedyna giełda umożliwiająca wymianę kryptowalut na waluty fiat spełnia wymogi licencyjne. Słuchajcie, bardzo dużo podmiotów, tysiąc czterysta czterdzieści siedem podmiotów z branży krypto zostało właśnie tutaj poddane weryfikacji i BitBay taką licencję otrzymał. Myślę, że jest to dobra rzecz. Wiele osób, wiele ostatnio mówiło się o BitBayu, wiele rzeczy również negatywnych, gdzieś tam w związku z reportażem pewnej stacji telewizyjnej. Myślę, że kto oglądał, to, to wie, o czym mówię. Ja nazwy tej stacji nie będę wymieniał głośno, bo jej po prostu nie lubię. To nie znaczy, że lubię rządową telewizję, <laughs> również jej, jej nie lubię. Trzeba zachować równowagę. Natomiast tamtej stacji z, jeszcze bardziej nie lubię, więc, więc, więc tak to wygląda, ale trzeba szukać obiektywnych źródeł. Także bardzo fajna informacja, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o BitBaya. Myślę, że coś, co pozwoli BitBayowi bardzo mocno rosnąć. Jest Estonia, jest BitBay, także, także bardzo fajna rzecz, że polska giełda idzie cały czas do przodu. Chciałbym jeszcze, żeby na BitBayu pojawiały się dobre listingi, żeby pojawiały się projekty wartościowe, bo tego mi na pewno brakuje. Jest dużo małych projektów, z których ja na przykład nie korzystam. Fajnie by było, jakby kilka mocnych pozycji zostało wylistowanych, bo jak będą mocne pozycje, to będą wolumeny, to będzie zarabiać giełda i będą zadowoleni użytkownicy. To tylko takie oczko puszczam w kierunku BitBaya. Słuchajcie, lecimy sobie dalej. Jeżeli popatrzymy sobie na, na, na OkEx, no to mamy tutaj niezbyt pozytywną informację, a więc wstrzymanie wypłat. Jest, jest tutaj taki komunikat, oczywiście zapewnienie, że środki są bezpieczne, natomiast na pewno nie jest to dobra informacja, duża, znana, dobra giełda. Tak jak widzicie, ostatnio z giełdami dzieje się dość sporo. Były problemy na KuCoinie, oczywiście środki zostały zwrócone, tutaj też są problemy. Przypominam jeszcze raz, duże ilości kryptowalut nie trzymamy na giełdzie. Pierwsza złota zasada, jeżeli chcecie budować swój portfel, nie trzymamy dużych środków na giełdzie. Ja wiem, że dzisiaj giełdy dają dużo możliwości, Crypto kropka com na przykład, Binance, tam możemy kopać i tutaj, i tutaj oczywiście trzeba jednak być ostrożnym. Natomiast pamiętajcie, że jeżeli trzymacie na przykład B N B, a więc Binance Coina na Binance'ie, no to moim zdaniem ryzyko tu nie jest duże, bo jeżeli stałoby coś się złego z giełdą Binance, powiedzmy zawaliłoby się, to nawet jeżeli będziecie trzymać tego B N B na Ledgerze czy na innym portfelu zewnętrznym, to w przypadku tego, jeżeli coś złego działo się będzie z Binance'em, to ta cena i tak zleci do zera. Więc te tokeny giełdowe, te tokeny y, portfelowe, związane z jakimś portfelem czy z jakąś giełdą, y, można trzymać na tych giełdach, y, dlatego że ich wartość zależy od rozwoju tych produktów i o tym trzeba po prostu wiedzieć. Dlatego na przykład ja Crypto kropka com trzymam sobie na, na giełdzie Crypto kropka com, trzymam na aplikacji, no bo gdyby coś złego stało się z giełdą, z Crypto kropka com czy z aplikacją, to moje C R O i tak zleci do zera i trzymanie ich na innym portfelu R C dwadzieścia tak naprawdę nic mi nie da, bo ta wartość po prostu spadnie. Natomiast jeżeli macie inne projekty duże, to trzymajcie je albo na oficjalnych portfelach, większość dobrych projektów ma dedykowane portfele, albo trzymajcie je na portfelach sprzętowych, takich jak Ledger czy Trezor. Także, także to jest, to jest bardzo ważne. Słuchajcie, na Comparicu artykuł bardzo fajny dotyczący kursu Bitcoina. Kurs Bitcoina wielokrotnie manipulowany, wskazują badania naukowca, a więc badania, które zostały zrobione przez, przez, przez jednego z, z badaczy kursów, badaczy tego, jak zachowuje się rynek. Badania bardzo szerokie, bo obejmujące lata dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące dwudziestego i ten naukowiec oto stwierdził, że niemal ze stuprocentową pewnością można stwierdzić, że, że cena Bitcoina była manipulowana w ostatnich dziesięciu latach. Wcale mnie to nie dziwi, tak jak wiecie, wielokrotnie mówiłem Wam o tym, że często podczas ruchów na rynku to jest tak, że rekiny zjadają rybki, rekiny wiedzą, jak się zachować, wiedzą, kiedy sprzedać, natomiast cała ulica panikuje, często sprzedaje swoje kryptowaluty z dużą stratą. Ja zawsze twierdzę, że jeżeli projekt ma bardzo mocne fundamenty, jeżeli projekt jest naprawdę mocny, a coś złego dzieje się na rynku, czy to COVID, czy to lockdown i wszystko spada, a projekt jest dalej mocny fundamentalnie, nic się z nim nie, nie, nie dzieje, to moja zasada jest taka, że dopóki go nie sprzedam, to, to nie jestem na stracie, no bo jeszcze go nie sprzedałem. Natomiast też są projekty, w których dzieje się źle, gdzie ktoś tam odchodzi, które się nie rozwijają, nie realizują swojego roadmapu, nie realizują swojego white paper, no i tutaj zawsze powinna Wam zapalić się czerwona lampka i takie projekty można po prostu wcześniej sobie sprzedać. Dobra, słuchajcie, porozmawiamy sobie dzisiaj troszeczkę, ale tak do, do, naprawdę króciutko o pro, polskim projekcie Gamer Hash, projekcie, który rozwija się naprawdę fajnie. Polska moc na rynku blockchain. We wtorek dostaniecie ode mnie film. Jest to projekt, który będziemy oficjalnie promować jako Kryptoekipa. Projekt moim zdaniem bardzo, bardzo dobry, projekt godny uwagi, projekt, który już ma bardzo wielu użytkowników. Zachęcam Was do dołączenia oczywiście na, na Twittera, bo, bo, bo na Twitterze macie najważniejsze informacje, jeżeli chodzi o ten projekt. Ode mnie dostaniecie również film. Trwa obecnie private sale, jeżeli chodzi o ich coina. Informacje na temat private sale również będzie można ode mnie uzyskać. Natomiast najpierw ważne, żeby każdy zapoznał się z projektem, ocenił go, zapoznał się z white paper, zapoznał się z teamem, zobaczył, co chcą zrobić. Naprawdę plany są fajne. Tak jak wczoraj Wam mówiłem, bardzo podoba mi się to, że najpierw stworzyli projekt, najpierw stworzyli ekosystem i teraz tylko dopinają to, a więc tak naprawdę tutaj realizują te swoje cele i ten token jest tym ostatnim puzzlem w układance. Wyjście na Azję planują tutaj podbój, podbój Azji, będą zaczynać od Korei, a więc będzie tu naprawdę dużo się działo. Na mnie projekt zrobił dość duże wrażenie, oceniam go jako, jako bardzo mocny i cieszy mnie to, że jest to projekt polski, także we wtorek dostaniecie pełne informacje i będziemy na naszych grupach sobie tutaj o tym projekcie dyskutować. Dzieje się w Polkadot, mamy tutaj informację, nowy token Bitcoina, Polka B T C, ma zostać wydany na sieci właśnie blockchain Polkadot w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego pierwszego i Polkadot, Polka B T C będzie tokenem odwzorowanym jeden do jednego względem Bitcoina. Mieliśmy przedtem popularne tokeny również, również właśnie związane z Bitcoinem, a więc W B T C czy T B T C, które były oparte na Ethereum. Tym razem ma to być oparte na Polkadot, ma tu być pełna decentralizacja, ma tu być możliwość właśnie wspierania sieci, możliwość kopania za pomocą tokenów Polkadot, a więc D O T, a więc taka, taka nowa rzecz w ekosystemie, taki nowy puzzle do, do tej układanki. Zobaczymy, zobaczymy jak to będzie, będzie wyglądać, natomiast ma to się charakteryzować decentralizacją, będzie tutaj możliwość również wspierania sieci poprzez kopanie, także będziemy tutaj bardzo, bardzo mocno się przyglądać. Oczywiście oficjalny tweet na Twitterze Polkadot możecie sobie znaleźć. Mamy również na Comparicu raport Bloomberga dotyczący kapitalizacji Tethera. Według tutaj tego artykułu, według, według właśnie tego raportu Bloomberga prognozują, że Tether pokona w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku właśnie Ethereum, jeżeli chodzi o kapitalizację rynkową. Przypominam, obecnie Tether jest na trzecim miejscu, mamy Bitcoin, Ethereum, potem mamy, mamy Tethera. Stablecoiny dzisiaj to już nie jest kaprys, stablecoiny to nie jest dzisiaj wymysł, stablecoiny to jest bezpieczeństwo, trzymanie kapitału. Jeżeli, przede wszystkim, jeżeli nie chcecie wychodzić jeszcze do fiatów, a więc mam myśli tutaj, że nie chcecie jeszcze płacić podatku, no to wychodzenie do Tethera czy do innych stablecoinów, bo zaraz ktoś się będzie czepiał, że mówię tylko o Tetherze, mówmy o stablecoinach, jest bardzo dobre, dlatego że to zabezpiecza Was kapitał i pozwala Wam reagować na to, co dzieje się na rynku, więc tutaj na pewno Tether bardzo mocno się, się umacnia. Oczywiście wokół Tethera dzieje się dużo, te sprawy, które mają w U S A, te wszystkie rzeczy związane z tym, że być może nie mają pokrycia, jeżeli chodzi właśnie tutaj o wypuszczanie Tethera, one, one są cały czas na językach całej kryptospołeczności, natomiast dla mnie Tether dzisiaj jest na tyle mocną pozycją, że gdyby tu coś złego się wydarzyło, to cały rynek odczuje to bardzo, bardzo mocno i tutaj mógłby się po tym rynek nie podnieść przez naprawdę bardzo, bardzo długi czas, gdyż jest to silna kapitalizacja rynkowa, która, tak jak tutaj słusznie autorzy mówią, idzie, idzie cały czas do góry. Lecimy sobie dalej, słuchajcie, Gamer Hash, o tym mówiłem, także dajcie sobie, jeżeli Was interesuje projekt, dajcie tutaj sobie obserwowanie na Twitterze, wszystko dodają, także wszystkie informacje na temat współpracy, na temat listingu, na temat samego Gamercoina, te wszystkie informacje znajdziecie tutaj oraz na stronie, ale będę omawiał to w filmie, więc dzisiaj już nie będziemy sobie tutaj przedłużać. Mamy również informacje od Socios i od Chiliz.
Bardzo dobra informacja, mamy otwarcie kolejnego, kolejnego kraju, Kanarki wylądowały, tak to zostało zatytułowane na Socios, a więc mamy nowy kraj, Belgia, drużyna Sint-Truiden, Sint-Truiden, nie wiem dokładnie, jak to się wymawia. Jest to drużyna z ligi belgijskiej, na pewno nie jest to najmocniejszy gracz, natomiast fakt jest taki, że nowy kraj został otwarty, mamy tutaj Belgię, wcześniej mieliśmy Szwajcarię, czekamy na locked roomy, a więc na zalistowanie któregoś giganta, któregoś wielkiego klubu. Wiele osób pytało dzisiaj na grupie, dlaczego nie Club Brugge, dlaczego nie Anderlecht. Oczywiście ja nie znam odpowiedzi na to pytanie, natomiast wydaje mi się, że wynika to z tego, że gdzieś tutaj jakieś kontakty były, tak? Teraz w dobie pandemii wiele rzeczy załatwia się kontaktami, niektóre sprawy jest y, łatwiej dograć, mając gdzieś tam znajomości, być może tutaj, czyli Socios jakieś wtyki, tak to nazwijmy w cudzysłowie, miało, natomiast ważne jest to, że cały czas, cały czas posuwamy się do przodu, dwa nowe kraje, Szwajcaria, Belgia dołączają do naszej rodziny Chiliz i Socios, plus czekamy na trzy duże kluby, albo przynajmniej na jeden z trzech dużych klubów w local roomie, bo zobaczymy, jak to się, jak to się rozegra. Natomiast informacja bardzo pozytywna, ja jestem zadowolony, że kolejny punkcik na mapie Europy został, został zakoloryzowany przez Socios i Chiliz, także bardzo mocno śledzimy projekt, zapraszam Was na polską grupę, bo naprawdę, naprawdę dużo się dzieje, a nasi admini dbają o to, żeby nie było tutaj nudy. Także wszystkie oficjalne informacje na temat dołączenia Sint-Truiden również są podane na ich oficjalnym Twitterze. Jest to informacja oficjalna i kolejne partnerstwo. Na koniec przeskakujemy do Crypto kropka com, bo tutaj dzieje się naprawdę dużo. Nowy portfel, dzięki któremu możemy korzystać z DeFi Swapa, a więc I M Token. Jest to portfel podobny do Trust Walleta, a więc portfel również, do którego mamy swoje klucze prywatne, mamy hasła. Ja z tego portfela kiedyś korzystałem do tego, żeby odbierać airdropy. Jeżeli odbieracie duże ilości airdropów, to warto do airdropów mieć oddzielny portfel, warto mieć oddzielny adres, a nie korzystać z waszego głównego adresu. Więc ja ten portfel również mam, również często z niego korzystam, jeżeli chodzi o airdropy. Także tutaj mamy możliwość korzystania z DeFi Swapa i mamy również tutaj, mamy również tutaj, jeżeli chodzi o Crypto kropka com, możliwość właśnie DeFi Swap, jeżeli chodzi o Operę. Jest to również informacja z dzisiaj. Jeżeli używacie, to również można, można tutaj łączyć. W Crypto kropka com dzieje się, dzieje się naprawdę dużo. Praktycznie od kilku dni na wszystkich forach dyskutujemy o tym, jakie są teraz naliczenia, jak to będzie wyglądać, czy to jest dobre, czy złe. Słuchajcie, pamiętajcie, że wszystko musi się spinać. Pamiętajcie, że dzisiaj Crypto kropka com wprowadza dużo zmian, ale moim zdaniem są to zmiany, które są uzasadnione tym, co dzieje się na rynku. Wiele bonusów od Crypto kropka com dostajemy, również te naliczenia, one były duże. Ja pamiętam, jak wiele osób dołączało na nasze grupy i poznawało projekt Crypto kropka com, to wiele osób mówiło: słuchaj Maciek, te naliczenia są za duże, to jest scam, jak można dawać dwadzieścia procent na giełdzie, jak można dawać pięćdziesiąt dolarów za polecenie, więc wiele osób mówiło, że źle. Teraz naliczenia spadły, odzywa się inna grupa osób, która mówi, że teraz się nie opłaca inwestować w projekt, bo naliczenia są za małe. A więc gdzieś tam ważne, żeby wszystko sobie wypośrodkować, zawsze będą za, zawsze będą przeciw. Pamiętajcie, że oczywiście na pewno y, szkoda, że takie rzeczy nie są zapisane w white paper, a więc tego typu zmiany mogłyby być. Natomiast niektórych rzeczy nie da się przewidzieć. Są zmiany na rynku i ten ekosystem się zapina. Z jednego miejsca Crypto kropka com zabiera, w inne miejsce daje. Zobaczcie, naliczenia się zmniejszyły, spadły naliczenia za Earn, spadły naliczenia właśnie ze stake'u na giełdzie. Oczywiście lekko poszły w górę, bo gdzieś tam Crypto kropka com posłuchało swojej społeczności, ale został dołączony Supercharger, gdzie mamy możliwość stakeowania projektów DeFi w oparciu właśnie o C R O. Mamy coraz więcej syndykatów, a więc, więc ta pula tych C R O, pamiętajcie, do rozdawania, ona jest też ograniczona, więc jeżeli z jednego miejsca ubywa, to w innym miejscu przybywa. Także tutaj moim zdaniem Crypto kropka com jest absolutnie cały czas dobrym miejscem do zarabiania i mnożenia swoich kryptowalut. Mamy bardzo informację, bardzo fajną informację dotyczącą Recurring Buys, a więc tutaj możliwości kupowania kry-, kryptowalut w stałej dacie, więc Recurring Buys, wybieracie sobie stałą datę na aplikacji i tutaj przedtem była możliwość pod-, podpinania tego pod kartę kredytową i ściągało Wam tą kwotę miesięcznie. Teraz mamy możliwość korzystania z Fiat Wallet, a więc jeżeli na Fiat Wallet macie środki, to również możecie ustawić sobie Recurring Buy i co miesiąc Bitcoin, Ethereum, C R O czy kilka innych projektów będzie właśnie w tej kwocie od pięćdziesięciu dolarów w górę kupowane właśnie systematycznie. To jest dla osób, które nie chcą się bawić, ale chcą miesięcznie sobie gdzieś tam swoje, swoje kryptowaluty uzupełniać. Także dochodzi tutaj Fiat Wallet, myślę, że dobra informacja. To, o co pyta wiele osób i na co wiele osób zwraca uwagę, to jest właśnie Supercharger, a więc coś, co trwa. Przypominam, do końca jest trzynaście dni i dwadzieścia jeden godzin, a więc jeszcze przez trzynaście dni i dwadzieścia jeden godzin możemy wrzucać sobie od stu C R O w górę do tej puli i potem będą systematycznie przyznawane nagrody. Macie oczywiście wszystko bardzo fajnie tutaj wyliczone sobie na stronie, a więc jest pokazany ten czas, ile jeszcze to potrwa. Później mamy sobie również pokazane mniej więcej, jak to będzie wyglądać procentowo oraz mamy tutaj pulę tych, tych C R O wrzuconych. Oczywiście im ta większa pula będzie, tym mniej tokenów oczywiście dostaniemy, dlatego że alokacja jest stała, jest to pół miliona dolarów właśnie w tokenach Uni, a więc w tokenach Uniswap. Także systematycznie, ja sobie systematycznie również dorzucam, im dłużej te tokeny macie, ja akurat wrzuciłem sobie tutaj od pierwszego dnia i przytrzymam swoje tokeny do końca. Będziemy mieli również bardzo fajne porównanie, czy bardziej opłaca się dawać to na stake, czy tutaj. Będziemy mieli też porównanie, czy ten stake z nowym procentem, a więc te dziesięć procent jest lepsze niż Supercharger, a więc jak to się zakończy, jak zostaną rozdane nagrody, to sobie tutaj wszystko elegancko porównamy.
Na koniec CryptoDiffer już standardowo. Mamy tutaj, mamy tutaj bardzo fajną tabelkę pokazującą rozwój tokenów N F T i tutaj to, na co chciałem zwrócić uwagę, to to, w jaki sposób do przodu przesuwa się Sandbox. Jeszcze niedawno, kiedy zaczynaliśmy parę miesięcy temu mówić o Sandboxie, kiedy kupowaliśmy pierwsze działki w Sandboxie, kiedy nie było jeszcze tych, tych, tego tokenu użytkowego, a więc Sanda, to gdzieś tam było to na końcu, gdzieś tam, gdzieś tam dopiero ten projekt łapał wiatr w żagle. Teraz systematycznie idziemy, idziemy do przodu, ten wolumen obrotu w dolarach jest coraz, coraz większy, cały czas, przypominam, jeszcze będzie można kupić landy. Wiele osób prosiło o dedykowane wideo do Sandboxa, zrobię takie wideo dla Was, jak tylko będzie trochę czasu. Jeszcze też odpowiadam na pytania, będzie możliwość zakupu działki, także, także tutaj Sandboxa. Jeżeli interesujecie się tym rynkiem, rynkiem N F T, rynkiem gamingu, jeżeli uważacie, że blockchain i granie ma potencjał, to Sandbox jest tutaj właśnie tym elementem, który ma spajać te rynki, spajać rynek blockchain, spajać właśnie graczy. Słuchajcie, nie męczę, tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję i słyszymy się w poniedziałek w pobudce, a we wtorek lecimy z omawianiem projektu Gamer Hash. Dzięki za uwagę i do zobaczenia. Hej!